Zadzwonił, sam prawie dostarczył, każdy z zespołów ma po takim pakiecie. 8 zespołów, 8 pakietów, także każdy proszę.
Bierzemy od razu czy po imprezie?
Nie, od razu, potem też jest jeszcze. Także każdy z zespołów bierze po jednym pakiecie.
Ja biorę
Nasze.
Proszę sobie zabrać. Michał bierz, bo ja nie
Ty tego nie będziesz brał, nie?
Nie, jak to? Ja chcę czapkę chcę. Bo mam moją taką.
Muzyka, przyjaźń, radość, śmiech. Życie łatwiejsze staje się. Przynieście dla mnie wina dzban. Potem ruszamy razem w tan. Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc. Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc. Orkiestra nie oszczędza sił, już trochę im brakuje tchu. Polejcie wina również im. Opa! Znów na parkiecie będzie dym. Bałkańskie rytmy, polska moc. Znów przetańczymy całą noc. I jeszcze jeden malutki wina dzban. I znów ruszymy razem w tan.
Nie. A one były takie wpisane, to kurwa niektóre mają 12 już. Ten w chuja wali. To kurde, kurwa chciałem też kupić, tylko że kurwa nigdzie nie było. Taka pusta to
There's a lady who's sure all that glitters is gold, and she's
Tak, kurwa cały.
Ale raz jak wejdzie strzał celowania, to każdego
stairway.
No ale to jest patrz, połapali, a to jest jedna noc.
Then she knows the stores are all closed. With a word she can get.
Chodriga czy zwykły?
Chyba zwykły.
And she's buying a stairway.
Do wody ci wejść czy nie?
There's a sign
Mogę sam będę się zaraz, bo widzę, że zapierdala drewno.
but she wants to be sure, 'cause you know sometimes words have
Cześć, Adam. No my też. Nie, teraz Radek poluje.
No mów, hej.
There's a
Halo?
No, coś takiego.
songbird who sings.
No mów.
Sometimes all of our thoughts
Taka dycha, Radek, co?
Zaraz zobaczymy.
15.
Co?
Tomek.
No, a co tu płacze?
Kurwa, no chuju chodź. Come on.
Ładnie, ładnie. Daj kij.
A chuju ty kurwa.
Teraz Radek wyjął.
Musiałem zapierdalać jeszcze.
Właśnie teraz podbieranka.
Spoko, przecież nie będę ten. Nie no co to, szalałaś, przestań.
makes me wonder. There's a feeling I get when I look to the west, and my spirit is crying for leaving. In my thoughts I have seen
Mogę schować, Radek?
through the trees and the voices of those who stand looking.
Co? Spoko, nie? Jest wojna.
Ooh, it makes me wonder. Ooh, it really makes me wonder. And it's whispered that soon, if we all call the tune, then the piper will lead us to reason. And a new day will dawn for those who stand long, and the forest will echo with laughter.
Nie? Drogowy. Ale oni, no to na pewno. No kurwa. Bardziej, no chodź. O. To jest dobre. O kurwa. Ja bym dał, żeby takie kurwa dostali. Zakarmić i je włożyć, nie?
A ty jeszcze chcesz wywozić.
Nie, no Tomek, ale no się śmiejecie, kurwa, ale po latach nie będzie zielonej trawy ani kurwa patrzeć.
If there's a bustle in your hedgerow, don't be alarmed there. It's just a sprinkling for the May Queen.
Kurwa, a ósemkę z salonu już nową, kurwa.
Ale przyczepę kupiłeś czy wziąłem do
Yes, there are two paths you can go fast, but in the long run, there's still time to change the road you're on.
Tomek go podbiera teraz.
And it makes me wonder.
Tomek, a z głębokiego czy tu gdzieś w zatoczy? Trzeba na ten język twardy tutaj.
Your head is humming and it won't go, in case you don't know.
Kurwa, chodź.
The piper's calling you to join him.
Kameruję tam trochę spróbuję.
Dear lady, can you hear the wind blow? And did you know your stairway lies on the whispering wind?
Ale weź nie podbieraj dalej. W wodę. No,
Teraz zagotuje się.
No.
Dobry początek dnia, ładny
Ale w ogóle masz własny wejście dzisiaj, nie? Zobacz, jaki jest duży. Krokodyl. Pięknie wygląda.
Czyli teraz,
Zobacz, Radek, patrz. No zobacz, jak to fajnie wygląda.
And she's buying
State the obvious, I didn't get my perfect fantasy. I realize you love yourself more than you could ever love me. So go and tell your friends that I'm obsessive and crazy. That's fine, I'll tell mine you're gay. And by the way, I hate that stupid old pickup truck that never let me drive.
Gdzie będzie lepiej widać?
No obojętnie.
Czuję wolność.
No.
Płyń do chaty. O, wszedł. Jak cztery pancerki.
I'm just sitting here planning my revenge. There's nothing stopping me from going out with all of your best friends. And if you come around saying sorry to me, my daddy's gonna show you how sorry you'll be. 'Cause I hate that stupid old pickup truck you never let me drive. You ain't redneck heartbreakers really bad at lying. Watch me strike a match on all my wasted time. As far as I'm concerned, you're just another picture to burn.
0, 5, 16, 10,
13.
3,5, 13,05. 13, no tak, aha.
And if you're missing me, you better keep it to yourself, 'cause coming back around here would be bad for your health.
Poczekaj, poczekaj, 32, 05.
'Cause I hate that stupid old pickup truck you never let me drive. You were redneck heartbreakers really bad at lying. So watch me strike a match on all my wasted time. In case you haven't heard, I really, really hate that stupid old pickup truck you never let me drive. You great redneck heartbreakers really bad at lying. So watch me strike a match on all my wasted time. As far as I'm concerned, you're just another picture to burn. Burn, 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 baby, burn. Just another picture to burn. Baby, burn.
Także śmiem twierdzić, że pomysł zrzutu chyba był dobrym pomysłem, bo naprawdę złapaliśmy bardzo dużo ryb. Dokładnie 28 sztuk jest złapane o łącznej wadze 266 kg.
Pamiętasz, jak gadaliśmy? Ja już czułem, że nie.
Chodź do Tomka, będziemy na pewno wtedy w kadrze, chodź.
Co daje nam średnią 9,49 sztuka.
Chodź do Tomka. Czekaj, czekaj.
Największa ryba 17,200, najmniejsza 200. No ale młodzież też musi rosnąć.
I ona zadzwoniła średnio.
Jonasz.
4 ryby powyżej 15 kg. Także myślę, że to też jest dobry wynik.
Dobrze, dobrze, nie, nie.
Z czego 17,200 taka niespodzianka, której tutaj można powiedzieć, że nie znamy. Pewnie nie tylko jej. Ale dobra, to zaczynamy tak. Od najmniejszej ryby. Najmniejszą rybę złowił Darek Dówka w zespole łowił z Tomkiem Janeczkiem, także Darek już leciał. Zapraszam tutaj do za najmniejszą rybę
Gratulacje.
200. Także brawo.
Zapraszam do zdjęcia.
Tomek do zdjęcia.
Brawo. Oczyli dzielnie.
Jedno zdjęcie z szczupłym kolegą.
Kurwa, dzieci.
Także dziękujemy. Największą rybę o wadze 17,200 złowił Tomek Herman ze stanowiska numer 8 łowiącym z Grzesiem.
Co? Dobra, spoko. Też i tak podejrzewam, że z nim długo, długo, nie?
Także Tomek, zapraszam.
Zapraszamy.
Moje gratulacje.
Zróbcie mi te zdjęcie, ja też chcę.
Jest to największa ryba złapana na imprezie, nie? Też, to trzeba powiedzieć.
Poprzedni rekord należał do mnie.
Ale dobra.
Tarnowy. Tak.
Na ósemce też.
Także teraz co? Od końca czy od początku jedziemy?
Do końca.
Od końca.
Starszy.
Także z wynikiem 36,80 3 ryby Team Lemke. Także zapraszam Team Lemke tutaj. No chodźcie, chodźcie.
No jo.
No idźcie, idźcie, idźcie.
Moje gratulacje. Adaś, co ci dzisiaj jest?
Nie, kurde.
<laughs> Nie kurde. Czekajcie.
Czekaj, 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 Piotr.
No teraz nie, bo nie, jeszcze raz.
Poczekaj. O, no teraz.
Poczekaj. Pięknie.
Jest?
No, dziękujemy.
Te drugie to se twarz zasłoniłeś, ten pierwszy raz.
Ja tylko bo chciałem czapkę przykręcić.
Drugie miejsce z wynikiem 47,60, 4 ryby, Radek i Michał.
O.
Tam
Poczekaj.
No daj mu jedną potrzyma. To nie ja. Nie ten Michał. Aha.
Poczekaj, jeszcze jedną chcę.
Dobra. No i miejsce pierwsze. Wynik bardzo dobry.
Co pozamiatali?
97,83 kg. Złowili 10 ryb. Także w średniej się tutaj mieścili. Mieli dużo brań.
Parkiej.
Ale łącznie brań można by powiedzieć 28 ryb, a brań chyba było 40 około, nie? Jakby były wszystkie ryby wyciągnięte, to by było super. Ale pierwsze miejsce Tomek i Grzesiu, także brawo dla nich.
Brawo dla nich. Brawo.
Jeszcze raz gratulacje. Proszę.
Środeczek prosimy.
Także chodźcie do zdjęcia.
Środek.
Dziobami, dziobami się przytulcie.
Też twój sukces, wyciągnęłaś jedną rybkę.
Robili chłopaki.
Dobra, starczy.
Pięknie.
Będę w siatkach, poroniony jest.
<laughs> Autografy później.
Także kolejna majówka została zakończona. Teraz tak, już podaję termin następnej imprezy. Potyczka letnia, pierwszy raz. Od 14 do 16 sierpnia. Także kto jest chętny, na forum będzie napisane zrzutu.
Zrzutów. Bo to był chyba raczej dobry pomysł, nie? Aczkolwiek tego się nikt nie spodziewał, nie? Dokładnie. No.
Wiesz, były takie przypadki różne, jak każdy z nas mówił. Jak jeździ tutaj na ryby.